Hello, trzy dwa jeden zero. Co dzisiaj pod garem? Krewetki, do tego oczywiście suróweczka. Pozdrawiam serdecznie wszystkich znajomych Martina Lisiewskiego. Pozdrawiam też Darka Eś, który malował pokój. Choć nie wiedział na jaki kolor, myślę, że na szarość, tak zwana. Szarość taka jak w tej kobzie na korbę. Pozdrowienia serdeczności dla malarza pokojowego Darka Eś. Podobno biznes zmienił, zaczął się malowaniem pokoi interesować. A my tu zaraz konsumpcja. Siema! <laughs> Pozdrawiam Martin, hej. Dzisiaj piątek, wiadomo, jedzenie bezmięsne, tylko rybne lub frutti di mare. Zdrowa żywność, siema. Zdrowa, zdrowa oczywiście w cudzysłowiu.